Maraton Family Cup uważam za udany. Pogoda dopisała, publiczność i zawodników też było dużo. Jeśli chodzi o trasę, była łatwa. Dwa podjazdy, jeden był taki dłuższy, bardziej techniczny, drugi krótszy. Po obfitych opadach wczorajszej burzy niestety było błoto, ale też wszyscy zawodnicy sobie bardzo dobrze poradzili. I to wszystko raczej.